Czy metro pojedzie w niedzielę, czy będziemy mogli wsiąść i jechać? Pan dzisiaj, zdaje się, odbierał metro, panie wojewodo. Z jakim skutkiem?
Nie mogę tego powiedzieć ani panu redaktorowi, ani państwu, czy pojedzie w niedzielę, bo to nie jest decyzja wojewody, tylko już prezydenta miasta oraz metra. Natomiast za chwileczkę będę miał konferencję prasową, na której wszystkie szczegóły podam. Tak, w dniu dzisiejszym są już wszystkie decyzje wydane i dzisiaj będę mógł ogłosić, że jest to sytuacja, która została wypełniona poprzez deklarację moją wcześniejszą, że przy współpracy z inwestorem, z miastem jesteśmy w stanie to przyspieszyć maksymalnie i udało się to wszystko zrobić. Efekt trudnej, aczkolwiek skutecznej, to jest bardzo dobrą informacją dla mieszkańców Warszawy, współpracy. Udało się wszystkie dokumenty zgromadzić do końca sierpnia i stosowne kontrole przeprowadzić i w dniu dzisiejszym można ogłosić, że metro będzie otrzymywało decyzję pozwolenia na użytkowanie.
No, bardzo jesteśmy wdzięczni, że pan wojewoda zdecydował się tutaj poświęcić czas i ogłosić tę decyzję, na którą czekają warszawiacy. A jakie wrażenie na panu wojewodzie robi metro?
Jest to oczywiste, że takie miasto jak Polska, jak Warszawa, która jest stolicą Polski, no musi mieć wszystkie rozwiązania, które są na poziomie światowym, także jestem bardzo rad, że i Warszawa szybko do tego właśnie poziomu stara się dojść, także każda inwestycja tego typu, a szczególnie metro, jest bardzo, bardzo potrzebna i z tego się też bardzo cieszę.
Bardzo dziękuję. Wojewoda mazowiecki, pan Zdzisław Sipiera.
Dziękuję bardzo.
Dobrego dnia.
Dziękuję również, dziękuję.
A few moments later.
Informujemy o tym jako pierwsi metro może pojechać na Targówek.
Wojewoda mazowiecki Zdzisław Sipiera powiedział na naszej antenie, że wydał zgodę na użytkowanie nowego odcinka drugiej linii.
W dniu dzisiejszym są już wszystkie decyzje wydane i dzisiaj będę mógł ogłosić, że jest to sytuacja, która została wypełniona poprzez deklarację moją wcześniejszą.
Anna Bartoń, rzecznik Metra Warszawskiego, powiedziała naszym dziennikarzom, że spółka potrzebuje do 72 godzin, żeby uruchomić planowe kursy na Targówek. Pociągi będą się zatrzymywać na stacjach Szwedzka, Targówek i Trocka.
Po prawej stronie Wisły w najbliższych latach powstaną stacje Zacisze, Kondratowicza i Bródno. Z lewej strony trwają prace przy stacjach Bemowo i Ulrychów. Wkrótce rozpocznie się budowa odcinka między stacją postojową na Morach a Lazurową.